Witamy serdecznie w kolejnej wideoprezentacji. Dzisiaj naszym głównym bohaterem będzie Peugeot 3008. Samochód jest już w wersji po liftingu. Został wyprodukowany w 2014 roku. Silnik to dwulitrowy diesel 2.0 HDI o mocy 150 koni. Auto w bardzo bogatej wersji wyposażenia. No, za chwileczkę Państwu przedstawię. Całe w oryginalnym lakierze, żaden element nie był powtórnie lakierowany. Wszystkie szyby w aucie są oryginalne. Pełen serwis ASO, włącznie z niedawną wymianą rozrządu. Także to dla Państwa odchodzi. Jest auto świeżutko, dosłownie kilka, tudzież kilkaset kilometrów po przeglądzie serwisowym. Z zewnątrz, tak jak widzimy, światło LEDowe do jazdy dziennej, biksony skrętne, światła przeciwmgielne, chromowane dodatki, aluminiowe felgi, czujniki parkowania z przodu oraz z tyłu, przyciemniane szyby. Tak to wygląda. Za chwileczkę przejdziemy do wnętrza pojazdu. Tak jak tu widzimy, head-up display. Wyświetlają nam się kilometry. Elektrycznie składane lusterka, również elektrycznie sterowane. Sterowanie elektryczne wszystkimi szybami. Bardzo wygodne półskórzane fotele. Nawigacja. Tak jak Państwo widzą, head-up. Panoramiczny dach. Samochód niesamowicie zadbany. Powiem Państwu na koniec, jaki jest przebieg samochodu, bo naprawdę ciężko będzie Państwu uwierzyć. Tak wygląda. Tak się fajnie otwiera bagażnik. Mamy jeszcze podwójne dno, możemy sobie to obniżyć. I tam pod spodem jest albo zestaw naprawczy, albo koło. O, jest koło dojazdowe. Gadżet, latareczka, która pali się po otwarciu bagażnika. Tutaj możemy położyć fotele. Jest też przesmyk tutaj na prześwit na ewentualnie narty czy jakieś inne długie rzeczy. Tutaj również jest fotel, otwieranie. Szyby wszystkie z tyłu są bardzo fajnie przyciemnione, oczywiście fabrycznie.
Nasza tylna kanapa, roletki przeciwsłoneczne jeszcze, mimo że są szyby przyciemnione, to jeszcze są roletki. Tak wygląda kanapa. Myślę, że nikt tutaj z tyłu nie jeździł, a jeżeli jeździł, to w powietrzu chyba, bo <laughs> nie ma jakichkolwiek oznak zużycia. Tutaj jeszcze mamy na napoje podłokietnik Isofix oczywiście, także można podpiąć foteliki. Idziemy jeszcze do przodu. Podgrzewane fotele. Tak wyglądają. Kapitalnie, naprawdę wygodne. Półskórzane. Pokażę Państwu jeszcze roletkę. Jeżeli chodzi o dach, możemy sobie, to jest środka, tym przyciskiem, jak dobrze pamiętam, tak roletkę można sobie otwierać, zamykać. Można sobie również przytrzymywać, robić, żeby się tworzyło jej mniej lub więcej, także możemy sobie zatrzymać ile chcemy, otworzyć, zamknąć do końca, także przepiękna tafla szklanego dachu. Head-up display, także tu nam wyświetlają się kilometry, nawigacja, tutaj również są wszystkie informacje na temat radia. Tutaj mamy sterowanie, tak jak w samolocie, head-upem, także bardzo fajnie zaprojektowane przyciski, czujniki parkowania, roletka, szyber dachu, szklanego dachu, zamykanie auta. Tutaj mamy schoweczek, sterowanie radiem, jest Bluetooth, także również można podłączyć komputer. Dwustrefowy klimatronik. Grip Control, bardzo fajny gadżet. Peugeot zrobił coś w podobie napędu na 4 koła, czyli tutaj możemy sobie ustawiać, gdzie jeździmy i nam dostosowuje się auto do danej nawierzchni, po jakiej się poruszamy. Także tak wygląda kierownica, jakichkolwiek oznak zużycia brak. No i teraz przebieg. Zobaczą Państwo, 225 823 km. Dla nas osobiście to auto wygląda, jakby miało dużo, dużo poniżej 100 tysięcy kilometrów, także naprawdę zależy bardzo dużo od tego, kto auto użytkuje. Fotochromatyczne lusterko wsteczne. Zobaczymy jeszcze książkę.
serwisową. Także naprawdę samochód jest, ciężko uwierzyć, że ma taki przebieg. Jest niesamowicie zadbany. Świeżo po przeglądzie, już Państwu pokazuję ostatni 224 668 w kwietniu tego roku. Wymieniony płyn hamulcowy, gdyż są z przodu nowe tarcze również. Filtr powietrza. Co tu więcej mamy? A także przegląd, także 224 668, to jest 225 508 823, czyli troszeczkę ponad 1000 km temu wykonany był pełen serwis, także mają Państwo spokój na 30 tysięcy. I tutaj proszę zobaczyć, są po kolei wszystkie serwisy tylko i wyłącznie w autoryzowanej stacji Peugeota. Ten przy 193 tysiącach w tamtym roku w czerwcu, włącznie z wymianą rozrządu razem z pompą wody. Także tak to wygląda. Jeżeli mieli Państwo jakiekolwiek pytania, zapraszamy serdecznie. To jest to naprawdę bardzo fajny samochód. Rok produkcji 2014, to jest model chyba 15, natomiast pierwsza rejestracja grudzień 2014. Przebieg, tak jak Państwo widzą, dwulitrowy, bardzo udany silnik HDI o mocy 150 koni. Także zapraszam Państwa serdecznie na naszą stronę używanypewniak.pl. Jesteśmy dostępni również na Facebooku, wystarczy w wyszukiwarkę wpisać Używany Pewniak, a także na otomoto używanypewniak.otomoto.pl. Jeżeli ktoś z Państwa byłby zainteresowany zakupem, zapraszamy serdecznie, gdyż naprawdę tak zadbane samochody bardzo rzadko się zdarzają. Jeszcze mają Państwo w dodatku samochód 1000 km po serwisie, także nie muszą Państwo nic wymieniać, tylko rejestracja i możemy jeździć. Pozdrawiam Państwa serdecznie, życzę miłego popołudnia.